Siemano byczki, dzisiaj będziemy stawiać sobie enchant. Ogólnie musimy zdobyć diamenty i to wydaje się idealne miejsce, w które możemy sobie zejść, żeby pokopać coś. Chyba tutaj już byłem, ale nie będziemy się skupiać na, wiecie, wejściu tutaj do jaskini, tylko będziemy się kopać w dół po to, żeby skopać się na sam dół mapy. Fajnie by było zrobić tą jaskinię jakąś taką, wiecie, ładnie wyglądającą, ale myślę, że z tym będzie lekki problem. Więc może po prostu się skopiemy tak, wiecie, tak dookoła w dół, że tutaj będziemy szli tędyk, tędyk i widzimy się w sumie, jak już będziemy na dole. Kurde, zapomniałem zabrać żelaza, więc wrócę się po nie szybko i zaraz wracam do kopania. Dobra, mamy 19, więc będzie na jakiś kill-off. Dobra, jesteśmy sobie na 11 poziomie, w sumie to na 9. Możecie napisać, który poziom jest najlepszy według was na szukanie diamentów. Ja już nie pamiętam, na którym powinno się szukać, więc będziemy szukali ich na 9. Możecie też napisać w komentarzu, jak myślicie, za ile znajdziemy diamenty. Będziemy chyba kopać najbardziej podstawową taktyką, czyli wiecie, będziemy kopać tutaj w bok na maksa i po prostu iść do przodu, aż w końcu coś znajdziemy. Zależy nam na diamentach, więc nie będziemy kopać żelaza. Może w przyszłości się po prostu po nie wrócimy. Dobra, więc zaczęliśmy mniej więcej na minus 130 i zobaczymy, w którym momencie znajdziemy diamenty. Delikatnie zmieniłem moją strategię szukania, denerwuje mnie takie kopanie na bok, więc po prostu kopiemy się do przodu. Ja wiem, że to nie jest może najbardziej efektywny sposób szukania. Ktoś z widzów mówił mi, że jest jakiś sposób z redstone'em, jeżeli go znajdziemy. Musimy się obrócić w którąś stronę, później kopać ileś tam klatek, a później w dół i wtedy się znajduje diamenty, z tego co pamiętam, tylko totalnie nie pamiętam, w którą stronę powinniśmy, wiecie, iść od redstone'a i w którą stronę się kopać, więc to czyni nam delikatny problem, bo totalnie nie pamiętam, jak z tej strategii jakby się korzystało, ale myślę, że mogę sobie tutaj okopać dookoła i może znajdę jakieś diamenty. Nie wiem, spróbujemy to zrobić. Chyba będzie mi ciężko znaleźć te diamenty, jak totalnie nie pamiętam, o co chodziło w tej strategii, więc po prostu wrócimy sobie do góry i będziemy kopać dalej przed siebie. Może w końcu uda nam się coś znaleźć. Trochę więcej. Myślę, brawo, wyrzuciłem tam kilof, ale jestem dzbanem. Nie wierzę. Okej, on wrócił do mnie do ekwipunku. Co tu się przed chwilą wydarzyło? Wrzuciłem kilof, on wrócił do mnie do ekwipunku? Nie wiem, ta gra jest jakaś popsuta. Okej, widzowie, mamy jakąś jaskinię, więc może jeżeli wejdziemy sobie do niej, to gdzieś tutaj z boku znajdziemy diamenty. Jest jakaś nadzieja. W ogóle opowiem wam taką dosyć śmieszną sytuację, ponieważ miałem nagrywać już 2 godziny temu, ale siedzę sobie i nagle zaczął mi po pokoju latać jakiś taki ogromny robak, a że ja się robaków boję, no to trzeba było go jakoś, wiecie, zabić. Wiem, że to smutne i w ogóle, ale wypuścić się go nie dało, on był za duży, żeby go złapać. Normalnie jak coś mi lata po pokoju, to staram się to złapać.
i wypuścić. Ale ten robak był na tyle duży, no że się nie dało go złapać niestety. No, więc ogólnie został lekko pacnięty łapką i totalnie nie mam pojęcia, gdzie on poleciał i boję się, że wiecie, on wyskoczy mi zaraz na łeb albo zacznie znowu latać po pokoju. A to był taki robak dosyć duży, nie wiem ile on miał, może z 4 cm, coś takiego, więc do bydlak śmierdziel był trochę. I teraz się obawiam, że zacznie mi latać, jak będę nagrywać ten odcinek, ale trzymajmy kciuki, że tak się nie stanie. Ale jak się tak stanie, no to trudno. Dobra, czy tutaj gdzieś są diamenty może? Ja nie widzę, ale może jestem po prostu ślepy, ale jak tak patrzę, to raczej nie ma. Fajnie by było znaleźć jakąś jaskinię, ona by nam może pomogła w szukaniu tych diamentów, bo wiecie, wtedy po prostu byśmy się przeszli, o na przykład tutaj. Tutaj jest jakaś jaskinia, byśmy się przeszli i na pewno by było nam o wiele łatwiej znaleźć jakieś rudy, niż jak kupiemy tak bezcelowo. Ale dobra, widzę, że tutaj nic nie ma. Tam na pewno jest lapis i złoto, lazuryt, więc sobie go pozbieramy. Okej, tą lawę sobie zabudujemy, żeby nam tu nie przeszkadzała. Nie mam już miejsca w ekwipunku. Nasiona buraka, nie wiem czy mamy tam w skrzynce, więc głupio mi je wrzucać, ale dobra, i tak mamy wioskę obok której one były, więc gitara. Tutaj mamy kolejne złoto. Nie mam pojęcia, po co nam złoto może być potrzebne, ale sobie je zbierzemy, może będziemy w przyszłości jakąś kolejkę budować albo jakiś pomnik ze złota.
Żeby pokazać, że się powodzi, nie mam pojęcia.
Nie ma tu żadnych diamentów. Nie wiem, czy to jest zły poziom na szukanie diamentów, czy co. Okej, szkielet nam spadł na łeb. Czemu ich tutaj aż tyle się respi? Już trzeci szkielet nam spadł. Okej, dostaliśmy łuk, ale nie mam jak go zebrać. Super. A z tej strony byłem? Nie byłem z tej strony, bo nawet nie miałbym jak przejść. Więc sprawdźmy, czy może z tej strony gdzieś są jakieś diaksy. Nie ma, ja mam jakiegoś pecha chyba do tych diamentów. Na którym poziomie jesteśmy? 11. To możemy kopać się dalej gdzieś w bok, tylko którędy ja tutaj przyszedłem? Okej, tędy. Bo ja nawet specjalnie szukałem tej wody, jak ją usłyszałem. No ale widać bez sensu, bo i tak nie znaleźliśmy tam diamentów, ani żadnej jaskini. Szczerze widzowie, nie wiedziałem, że z tymi diamentami będą aż takie problemy. Trochę słabo, skończyły mi się pochodnie. Wow, ale zrobiłem klacza, myślałem, że już tam wpadnę i <laughs> będę miał dydówę. Ale wracamy sobie tutaj do wyjścia i albo wyjdziemy odłożyć nasze itemki i wrócimy tutaj dalej kopać, albo zrobimy sobie skrzynkę, odłożymy wszystko i będziemy po prostu kopać dalej. Spodziewałem się, że jednak trochę szybciej to pójdzie, no niestety się myliłem. Ale dobra, zrobimy sobie tutaj skrzynkę na szybko, jakiś, nie wiem, może piecyk, żeby przepalać jakby co żelazo, jakby mi się żelazo skończyło i lecimy dalej w akcję. Dobra, mamy skrzynkę, <laughs> brakuje takiego przycisku jak w Terrarii, żeby po prostu odłożyć wszystko. No niestety tutaj takiego nie ma. Weźmy sobie 16 węgla i 3 i tutaj wrzucimy sobie 3, resztę sobie weźmiemy do ekwipunku. Odłożyliśmy drewno, które nam się przyda, więc musimy je z powrotem zabrać. Weźmy sobie to drewno, zróbmy z niego patyki. Tych patyków trochę sporo, ale z tego zrobimy sobie stack świeczek. Znaczy no to 3, żebyśmy mieli. Weźmy sobie te 4 żelaza, przyda nam się zawsze i kopmy się po prostu w tą stronę, żeby nie iść tam daleko znowu. Moja największa obawa jest o to, że jak znajdziemy w końcu te diamenty, to na przykład będzie tylko 4 albo 3, przez co zrobimy sobie jedynie kill off, a potrzebujemy i na enchant, i na kill off, więc musimy trafić idealnie 5 diamentów, a obawiam się, że o to może być ciężko.
Okej, znowu słyszę wodę, więc spróbujmy się do niej dokopać. Być może to będzie jakaś jaskinia. Okej, teraz jaskinia, w sensie znowu nam się trafił kanion, tylko że tym razem o wiele, wiele większy. Być może tutaj, okej, tutaj pająk groźnie wygląda, on będzie nas chciał atakować, czy nie? Okej, <laughs> będzie chciał nas atakować. W ogóle odbił się i nie zadał nam obrażeń, to było dziwne, ale dobrze. Okej, tam jest jakieś wejście do jaskini. Staram się patrzeć do góry, czy może tutaj gdzieś się jakieś diamenty nie chowają, ale obawiam się, że nie. No niestety, trudno, tak czasami bywa, ale może zaraz znajdziemy jakieś, mam nadzieję. Nie wiem, czy to nie jest czasami za wysoki poziom na diamenty, który to jest poziom 25. Może tak być, że za wysoko. Diamenty są chyba od 20, my tam na dole, znaczy 24 chyba, my tam na dole kopaliśmy na 11, więc no ten kanion, tą wodę, którą słyszeliśmy, ona była o wiele wyżej. Okej, tutaj mamy emeraldy, ale emeraldów nie chcemy chyba kopać. Emeraldy łatwo pozyskiwać od tych villagerów w zasadzie, więc nie ma co póki co tego kopać, tym bardziej, że to jest jeden emerald. Jakby ich było więcej, to może, a tak to bez sensu. Dobra, tutaj sprawdźmy sobie coś z tej jaskini, tutaj obok, czy gdzieś dalej da się dojść. Okej, no to aha, dobra, jednak ta jaskinia gdzieś dalej prowadzi, kolejny emerald. Może tutaj będą diamenty. Super by było, jakbyśmy gdzieś, wiecie, znaleźli jakieś widoczne. Okej, to był creeper? Tak, był creeper. Musimy uważać, bo zbroi nie mamy. Łatwo będzie nam o wywrotkę. Okej, tutaj to wygląda jak miejsce, w którym mogą być diamenty. No niestety jest tylko lazuryt, ale no trudno. Dobra, zaraz ten kilof mi w ogóle padnie. Kurde, tutaj jest mega dużo żelaza, ja go nie kopię. Trochę błąd, ale chcemy znaleźć diamenty, tak? To jest najważniejszy cel na ten odcinek. Okej, <laughs> musimy wrócić tutaj, gdzie był ten creeper. Tak, najlepiej, żeby on nas nie zabił. Okej, połowę HP w plecy, ale żyjemy, to jest najważniejsze. O nie, tam jest wiedźma. Dobra, zabudujmy sobie to, nie chcemy tam iść. Śmiesznie by, jakby się tam okazało, że tam były diamenty, który to jest poziom 24. No mogły tam być diamenty. Okej, wydaje mi się, że to jest miejsce, w którym w końcu znajdziemy. Słyszę wiedźmę, ale to pewnie ta wiedźma, którą zamurowaliśmy. Okej, znalazłem diamenty? Nie, to są emeraldy. <laughs> Jezu, ciemno, o kur... Creeper. Ups. Okej, tutaj mamy kolejne jaskinie, w których... Okej, czekajcie, czekajcie, bo to trzeba ograć. Dobra, udało nam się tak, żeby nie paść, a było blisko, blisko było. W sumie to ciągle mówię, że jest blisko, ale... Okej, czy tam coś widać, jakieś diamenty? Chyba nie widać. No trudno, musimy wrócić tam, gdzie byliśmy wcześniej i tylko przyglądać się dokładnie tutaj wszędzie, czy na pewno... Okej, diamenty są w końcu. Tylko nie mamy kilofu. Ale dobra, możemy sobie skraftować, <laughs> ale by była lipa, jakbyśmy nie mieli żelaza. Ale całe szczęście akurat wziąłem te 4 ze sobą ze skrzynki. Dobra, z ważnych rzeczy musi być 5 diamentów. Jeżeli nie będzie 5, oznacza to tyle, że mamy problem i musimy ich szukać dalej. Póki co widać 3. Okej, mamy 3 diamenty. Czy będzie 3, czy będzie ich więcej? Okej, mamy chyba idealnie 5 diamentów, czyli tyle, ile potrzebowaliśmy. Tutaj wiecie, na bezpiecznego trzeba z tej strony zabudować, tutaj pod spodem. Okej. Tak, żeby aby na pewno nam nigdzie nie wpadły. I ile mamy diamentów? Idealnie 5, więc teraz wystarczy wyjść stąd i wrócić. Wydaje mi się, że wykopiemy się w górę po prostu, no bo zanim znajdziemy wyjście, to minie milion czasu, po prostu oszczędzajmy czas. Dobra, wiecie co widzowie, lekki fail z mojej strony, wracamy na dół, ponieważ nie wykopaliśmy obsydianu, który nam będzie potrzebny, więc musimy wrócić. Ja totalnie o tym zapomniałem, że potrzebny nam będzie obsydian. Całe szczęście mam wiaderko i z tego co pamiętam, to tutaj, jeżeli się podskoczyło, to było bardzo dużo wody. Dobra, idealnie. Dobrze, że zapamiętałem, że tam była ta woda. Dobra, rozdajemy to sobie jakoś tak ładnie. Dobra, uwaga, kraftujemy sobie diamentowy kilof w końcu. Na portal do Netheru było potrzebne, z tego co pamiętam, 10, 6 plus 4, plus na enchant potrzeba 4, więc musimy wykopać 14, więc widzimy po prostu się, jak będę miał 14 obsydianu. Dobra, mamy nawet 15, teraz zostaje liczyć na to, że dobrze policzyłem, wychodzimy i idziemy zrobić enchant w końcu. Teraz pytanie, którędy powinienem iść, żeby trafić do naszego domku. Okej, brązowa owca, ją pamiętam akurat, że było ją widać z naszego domku. Teraz pytanie, czy mamy skórę. Wydaje mi się, że nie zabijaliśmy żadnej krowy, więc trochę słabo. A też nie mamy w ogóle trzciny, więc to będzie kolejny problem. Ale trzcinę akurat łatwo znaleźć, gorzej będzie z krową. Z tego co pamiętam, to jak prowadziłem tą krowę do naszej chałupy, to dwie zgubiłem po drodze. One pewnie gdzieś tutaj się będą kręciły, więc akurat sobie je zabijemy, za to, że nie udało nam się ich doprowadzić, więc tu jest pierwsza. I wypadła nam skóra, czy nie? <laughs> Naprawdę. Dobra, trudno, nie wypadła nam skóra, trochę słabo. No ale nic, może któraś z tych, które mamy w zagrodzie, dorośnie i po prostu ją sobie zabijemy. No chyba że tutaj jak będziemy szukać trzciny, to znajdziemy jakąś inną. To totalnie wygląda jak jakaś miejscówka, przy której powinna być trzcina, ale totalnie też jej nie widzę, więc nie wiem, dlaczego tak ten Minecraft działa przeciwko nam dzisiaj. Tutaj nie możemy znaleźć diamentów, musimy się męczyć. Tutaj problem z trzciną, też jej nigdzie nie ma, aż dziwne to jest. Pewnie zaraz będziemy mieli taki sam problem z wydropieniem skóry z krowy i ta jedna, którą mamy u nas w zagrodzie, po prostu nam nie wyrzuci żadnej trzciny. Okej, mamy w końcu. Tylko problem jest taki, że tutaj jest dwa, a my potrzebujemy 3 na książkę i jeszcze dobrze by było sobie zasadzić przynajmniej jedno gdzieś tam obok nas, więc musimy szukać dalej. Tam widzę, ale tutaj może będzie gdzieś bliżej, nie za bardzo. Dobra, to musimy po prostu tam przepłynąć. Idealnie będziemy mieli 3 na książkę, no i jedno takie, żeby sobie zasadzić. Dobra, wiecie co widzowie, mamy kolejną krowę, więc może z niej akurat nam wypadnie skóra, trzymajmy za to kciuki. Dobra, mamy jedną skórę, okej, i możemy sobie skraftować enchant, idealnie. Jedną trzcinę sobie tutaj posadzimy, żeby nie było, żebyśmy o tym nie zapomnieli, niech ona sobie tutaj już rośnie. Weźmy sobie diamenty oraz obsydian i teraz robimy sobie książkę. Książkę dajemy sobie tutaj, tutaj i mamy w końcu enchant. Udało nam się tego osiągnąć, zajęło mi to jakieś 40 minut, jak sprawdzałem przed chwilą. Teraz zostało nam tylko skraftować biblioteczki i będziemy mieli full enchant, ale to już w następnych odcinkach. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, siemano.